Wiecie już, kim jestem?
Nie wiem. Czterech głów? Ośmiorga oczu?
Hej, jeśli zebrać nas wszystkich razem...
Jest ośmioro oczu i cztery głowy.
Tak. Więc nie musimy odpowiadać osobno. Cztery głowy, ośmioro oczu to jedna drużyna.
Nie wiem jak wy, ale ja mam wystarczająco dużo informacji, by przystąpić do finału.
Ja też.
I ja! Co? Jeśli podzielimy się informacjami na temat Układu Słonecznego, razem znajdziemy tę odpowiedź.
No już dobra.
Niech wszyscy powiedzą, czego się dowiedzieli. Wiem, że to nie Wenus ani Neptun.
Ani Jowisz, ani Słońce.
Nie Merkury i nie Saturn.
Nie Mars, ani Uran.
Co?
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 Nie Mars i nie Uran. Żadna z tych planet.
Zostało tylko jedno miejsce. Jeśli nie zgadniemy, to przegramy.
Ziemia!
Ziemia!
Zaraz, zaraz. Znowu Ziemia?
Zgadza się. To podchwytliwe pytanie. Ha, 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 ha.
Zwycięzcy dzisiejszego konkursu przemierzyli kosmos, aby odkryć najważniejszą prawdę we wszechświecie. A nagrodą za to odkrycie jest to, że od dzisiaj będą już pamiętać, jak ważną rzeczą jest dzielenie się wiedzą, bo to, czego się uczymy, jest najwartościowsze, gdy przekazujemy tę wiedzę innym.
<laughs>
Pozwól, że spytam, co cię tak śmieszy, kruku?
Przepraszam, myślałem, że jak odgadniemy tę zagadkę, wygramy coś, wie pan, super.
Hmm, chyba muszę ważyć. Bez tej prawdy nie byłoby tutaj w ogóle żadnego zwycięzcy. O, i jeszcze jedno. Nowe piłki Orb dla wszystkich!
Hurra!
Wersja polska na zlecenie Platformy N C.